Moin, moin, meine Freunde. Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku naszego 30-dniowego wyzwania. Ci, którzy oglądali wczorajszy odcinek, wiedzą, że był na temat brody. Mówiliśmy o zwrocie, że coś ma długą brodę, czyli że jest stare jak świat. Na przykład ein Witz hat einen langen Bart, czyli jakiś kawał jest stary jak świat. I pod jednym z nagrań wczoraj jedna z subskrybentek, Joanna, zostawiła bardzo fajny komentarz, używając innego zwrotu na temat brody. I właśnie zainspirowała mnie tym do naszego dzisiejszego wyzwania, do zwrotu w naszym dzisiejszym wyzwaniu. Mianowicie zwrot, którego użyła Joanna, to było jemandem Honig um den Bart schmieren, czyli dosłownie komuś smarować miodem wokół brody. Jemandem Honig um den Bart schmieren. Zwrot ten oznacza słodzić komuś albo schlebiać, czyli jemandem komuś Honig, miód um, czyli tak wokół, den Bart, brody, schmieren, smarować. Jemandem Honig um den Bart schmieren. Na przykład jak jesteśmy u jakiegoś gospodarza, który robi wyśmienite ciasta, możemy powiedzieć mu: Ich will dir keinen Honig um den Bart schmieren, aber dieser Kuchen ist wirklich lecker. Czyli ich will dir keinen Honig um den Bart schmieren, nie chcę ci schłodzić, nie chcę się podlizywać, ale dieser Kuchen, to ciasto, ist wirklich lecker, jest naprawdę przepyszne. Ich will dir keinen Honig um den Bart schmieren, aber dieser Kuchen ist wirklich lecker.